Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym zestawie. Będzie to cardio połączone z ćwiczeniami na wewnętrzną stronę ud. Zaczynamy od rozgrzewki. To będą takie kopniaki z prawa na lewo. Nogę prostujemy z kolana, nie wyrzucamy prostej nogi. I tylko jedna i druga strona. Świetnie. Dzisiaj każde ćwiczenie będziemy wykonywać przez 30 sekund i 10 sekund przerwy między ćwiczeniami. Świetnie, jeszcze chwilę. Super. Ok, kolejne ćwiczenie to będzie taki step touch, czyli dokładamy nogę. Prawa, lewa i pracujemy rękami. Ręce tak jakbyśmy biegali. Czyli ręce góra, dół i z prawa na lewo. Pięknie. Super. Super. Jeszcze mamy 10 sekund. Świetnie. Ok, kolejne ćwiczenie to będzie do środka i na zewnątrz. Szybko nogami. Do środka i na zewnątrz. Kolana są lekko ugięte. I przez 30 sekund jak najszybciej możemy. Środek, zewnątrz, środek, zewnątrz. Pięknie. Środek i zewnątrz. Jeżeli za bardzo nie możemy hałasować w domu, możemy to ćwiczenie również wykonać powoli. Nie ma problemu. Pięknie. Jeszcze 10 sekund mamy. Super. Szybciutko, szybciutko. Świetnie. Ok, kolejne ćwiczenie to będzie właśnie na wewnętrzną stronę ud. Przysiad sumo bądź plie i tylko góra-dół. Pamiętamy, żeby kolana były pod kątem prostym. Nie wychodzą one poza linię palców stóp. To jest bardzo ważne. I tylko góra-dół. Wdech, kiedy idziemy do dołu i wydech, kiedy się podnosimy. Najlepsza zasada właśnie o tych oddechach to pamiętać, że wdech jest wtedy, kiedy jest łatwiejsza część ćwiczenia, a wydech wtedy, kiedy jest trudniejsza. Czyli podnoszenie tutaj jest trudniejsze. Jeszcze chwilę. Przepięknie. Ok, teraz kolejne ćwiczenie to będzie tak zwana Zośka, czyli tak jakbyśmy kopali właśnie piłkę. Nogę do boku, szybciutko. I też staramy się jak najszybciej, możemy uderzać ręką, nie musimy. I szybciutko. Pięknie, pięknie. Jeszcze 15 sekund.
Super. Świetnie, ok. Teraz znowu przysiad plie, tylko będziemy szybciutko unosić pięty. Raz jedna, raz druga. I przysiad plie i szybko pięty. Jedna, druga, jedna, druga. Szybko. Świetnie. Będziemy czuć już tutaj właśnie wewnętrzną stronę ud. Pięknie. Jeżeli ciężko jest nam utrzymać równowagę, nie ma problemu. Możemy się podtrzymać na przykład krzesła przed sobą. Pamiętamy właśnie o prostych plecach, nie przechylamy się. I szybciutko. Świetnie, wow. To ćwiczenie bolało. Teraz będziemy robić takie wykopy na bok. Nie muszą być nie wiadomo jakie wysokie. I ręce do góry. To takie ćwiczenie typu właśnie cardio. Rozgrzewamy się jeszcze bardziej. Pięknie, czyli ćwiczymy i wewnętrzną stronę ud, i palimy kalorie. Świetnie. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Pięknie. Super. Teraz ćwiczenie kolejne na wewnętrzną stronę ud. Nogę będziemy odwracać bokiem. Możemy się trzymać ściany albo utrzymać równowagę i tylko podnosimy ją góra-dół. Ona jest bokiem właśnie po to, żeby pracowały wewnętrzne mięśnie ud. To one tym razem podnoszą nam nogę. Więc powoli, powoli. Pamiętamy o tym, żeby utrzymać ruch, w sensie nie pozwalamy nodze opaść, tylko właśnie mięśniami ją opuszczamy, bo czasami łatwo jest tak jej już grawitacyjnie pozwolić <laughs> upaść. Świetnie, teraz mamy chwilę odpoczynku i to samo będziemy wykonywać na drugą nogę. Czasem jest trudno utrzymać równowagę, więc można się czegoś przytrzymać, nie ma problemu. Ok, ćwiczymy, ćwiczymy, super. Ja sama mam dosyć ciężką równowagę, w sensie ciężko mi utrzymać równowagę, więc tym bardziej lubię te ćwiczenia, ponieważ ćwiczą nam właśnie również równowagę. Trzeba dobrze napiąć mięśnie brzucha i się skoncentrować. Świetnie. Jeszcze 10 sekund. Super. Ok. Teraz kolejne ćwiczenie to będzie tak zwany ptak, czyli ręce do przodu i wykrok do tyłu. Raz jedna noga, raz druga. Nogi są lekko zgięte w kolana, kiedy są z przodu, a później prostujemy nogę do tyłu i szybciutko ramionami. To jest właśnie ćwiczenie cardio, które tutaj pali nam kalorie, więc szybciutko, szybciutko.
Ja mówię szybciutko, szybciutko, ale pamiętajcie zawsze, że robicie w swoim tempie. Ile możecie, ile dacie radę. Jeżeli możecie, to pchamy do przodu i próbujemy szybciej. Super. Ok, znowu wracamy do wewnętrznej strony ud i wracamy do naszych przysiadów plie. I kiedy powiem, będziemy tylko odchylać kolana do tyłu, czyli pulsować, czyli idziemy góra i dół na razie, a później będziemy utrzymywać pozę i tylko kolana do tyłu będziemy je odpychać. To jeszcze bardziej pogłębi nam ruch. Świetnie, jeszcze góra, dół. Super. I teraz tylko kolana do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jeżeli masz problemy z kolanami, możesz to ćwiczenie ominąć. Pięknie. I do góry. Super. Teraz nasze kolejne ćwiczenie to będzie potrójne kolano. Raz jedna noga, 3 razy kolano, później druga, 3 razy kolano. I znowu jak najszybciej staramy się wykonywać to ćwiczenie. Znowu to ćwiczenie ćwiczy nam też uda i pośladki, ale ma na celu też spalenie kalorii. Pięknie. Świetnie, świetnie, świetnie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. 10 sekund. Cudownie, cudownie. Szybciutko, już ostatnie sekundy. Dajmy radę, dajmy radę, dajmy radę. Pięknie. Świetnie, ok. Kolejne ćwiczenie na wewnętrzną stronę ud. To wracamy do naszej pozycji przysiadu plie i będziemy tylko podnosić nasze pięty. Już znamy to ćwiczenie. Ono jest bardzo efektywne, więc ćwiczymy, ćwiczymy. Pięknie. Wow, już gorąco, już mi też jest gorąco, ja wiem, ja wiem. Już się tutaj nieźle zgrzałam. Pięknie, pięknie, góra, dół, góra, dół. Już czuć palenie, czuć palenie mięśni wewnętrznych. Wiemy, że działa. <laughs> Jak piecze, to działa. Super. Ok, teraz nasze cardio ćwiczenie to będą szybkie nóżki, czyli tylko odrywamy pięty, palce pozostają na ziemi. To jest świetna alternatywa dla biegu w miejscu. Jeżeli nie możemy biegać w miejscu albo po prostu nie mamy takich warunków mieszkaniowych, żeby hałasować, to tylko szybciutko pięty odrywamy i to jest ciche ćwiczenie, ale również efektywne. Pięknie. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Świetnie.
Ok, teraz wracamy do naszego ćwiczenia z nogą bokiem i podnoszeniem nogi bokiem. I jedziemy. Oj, <laughs> równowagę ciężko utrzymać. Dobrze, góra, dół, góra, dół, pięknie. Jak ktoś już jest super zaawansowany, to może nie opuszczać nogi na dół, w sensie nie dotykać podłoża, tylko góra, dół, ale bez dotykania podłoża. Mnie, tak jak mówię, czasami równowaga <laughs> szwankuje, więc bez trzymanki opuszczam ją na dół. Więc jak chcecie. <laughs> Ok. I to samo na drugą stronę, też góra, dół. Znowu możemy się czegoś podtrzymać, możemy trzymać równowagę i napiąć brzuch. I zaczynamy. Pięknie. Super. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dzisiaj, tak jak mierzyłam, ten zestaw powinien spalić około 125-130 kalorii. I też ćwiczymy mięśnie, więc jest podwójna, podwójna satysfakcja i korzyść. Świetnie. Jeszcze tylko 5 sekund mamy. Wow, no super Ci poszło, gratulacje. Naprawdę jestem z Ciebie dumna, że jesteś, że ćwiczysz. Super, to jest naprawdę sukces. Teraz zrobimy tylko takie rozciąganie na boki. Lekko z jednej strony na drugą. Rozciągniemy sobie właśnie nasze mięśnie ud. Leciutko, leciutko. Nie forsujemy się. Teraz robimy moje ulubione rozciąganie przy ścianie, czyli przyciągamy kolano do klatki piersiowej. Jak zauważyliście, ja to rozciąganie używam w wielu, wielu zestawach, bo bardzo je lubię. Teraz noga na bok i pięta do pośladka. Super. Świetnie, świetnie. I jak zawsze to samo będziemy robić na drugą stronę, czyli znowu kolano do brzucha, do klatki piersiowej. Świetnie. Teraz kolano do boku, trzymamy, trzymamy równowagę. Można się trzymać ściany, tak jak właśnie ja, albo jak już ktoś ma dobrą równowagę, to może bez ściany, bez trzymanki. I do pośladka. Czyli kto jest już taki ulala, to może właśnie bez trzymanki. <laughs> Reszta śmiertelników łącznie ze mną przy ścianie.
Świetnie. Teraz tylko marsz i góra-dół. Góra-dół, tylko oddech lekki. To już naprawdę jest koniec. Świetnie. Jeszcze tylko nam wraca oddech. Prześwietnie, naprawdę super Ci poszło. Daj znać w komentarzach, jak Ci się podobało, jakie zestawy chciałabyś jeszcze zobaczyć. Jeżeli chcesz widzieć więcej tego typu zestawów, to subskrybuj. Trzymaj się serdecznie. Pa!